Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Żurawski, jestem dyrektorem Elitarnego Studium Służb Ochrony Delta i w związku z tym, że prowadzimy nową rekrutację do naszych szkół, chciałbym zachęcić wszystkich Państwa, którzy interesują się służbami mundurowymi, ale nie tylko, do tego, abyście uczęszczali do naszej szkoły, więc zapraszam do krótkiego przedstawienia oferty. Elitarne Studium Służb Ochrony Delta jest to szkoła dwuletnia, policealna, kształcąca w zawodzie technik ochrony fizycznej osób i mienia, detektyw. To znaczy, że osoby, które kończą naszą szkołę, mają dwa zawody. Pierwszy to technik ochrony fizycznej osób i mienia z legitymacją osoby dopuszczonej do posiadania broni palnej, oczywiście służbowej, po zdaniu egzaminu państwowego. I tutaj absolwent posiada najwyższe zawodowe kwalifikacje w branży ochrony. I drugi zawód to zawód detektywa, gdzie po uzyskaniu licencji detektywa absolwent może wykonywać czynności w zakresie usług detektywistycznych. Absolwenci otrzymują także inne dokumenty niezbędne do pracy w naszej branży, czyli członka służby porządkowej i kierownika do spraw bezpieczeństwa na imprezach masowych. Zajęcia w naszych szkołach prowadzone są w formie zaocznej, średnio dwa weekendy w miesiącu, czyli dwie soboty i dwie niedziele. Forma zaoczna umożliwia podjęcie pracy naszym słuchaczom w trakcie nauki. No i tutaj w większości przypadków ona nie koliduje z wykonywaną przez nich pracą. Zajęcia w naszej szkole to w dużym stopniu zajęcia praktyczne. Dotyczy to przedmiotu wyszkolenie strzeleckie, gdzie uczymy naszych słuchaczy posługiwania się bronią krótką i długą. Słuchacze w każdym semestrze odbywają strzelenia między innymi z pistoletów, rewolwerów, pistoletów maszynowych, karabinków i strzelb gładkolufowych. Tutaj mamy na wyposażeniu takie jednostki jak Glock siedemnaście dziewiętnaście, Walther P dziewięćdziesiąt dziewięć, które stanowią wyposażenie między innymi jednostek Policji, Straży Granicznej. Ponadto słuchacz strzela z pistoletów maszynowych Glauberyt oraz strzelb marki Mossberg, karabinków A K czterdzieści siedem, czyli słynnego Kałasznikowa, i karabinków Beryl. Zajęcia praktyczne to Także przedmiot samoobrona, Szanowni Państwo, i techniki interwencyjne, gdzie kładziemy nacisk na umiejętności stosowania technik interwencji w oparciu o środki przymusu bezpośredniego. Uczymy posługiwania się pałką służbową, kajdankami, uczymy kajdankowania, skutecznego kajdankowania oraz innymi środkami, na przykład tak zwanymi paralizatorami, czyli środkami służącymi do obezwładniania osób za pomocą energii elektrycznej. Słuchacz powinien mieć dobrze opanowany ten zakres materiału i umiejętności, ponieważ w późniejszej, przyszłej pracy podczas ewentualnych interwencji po prostu musi sobie dobrze poradzić. My uczymy także skutecznej samoobrony, tak by nasz absolwent umiał obronić siebie i inne osoby w sytuacji zagrożenia i ataku. W ramach zajęć praktycznych uczymy również w oparciu o przedmioty ochrona osób i konwojowanie oraz bezpieczeństwo imprez masowych, gdzie pokazujemy tajniki wykonywania ochrony osób w szykach ochronnych z użyciem broni palnej i bez oraz bezpieczne przemieszczanie osób za pomocą ochronnych kolumn samochodowych. W ramach zajęć praktycznych w pierwszym roku kształcenia organizowany jest też specjalistyczny obóz szkoleniowy, gdzie słuchacze uczą się i doskonalą elementy pierwszej pomocy w warunkach bojowych, odbywają strzelania sytuacyjne w ochronie osób, gry dydaktyczne, postępowanie w przypadku ataku na osobę chronioną przy użyciu materiałów wybuchowych, uczą się elementów zielonej taktyki oraz uczestniczą w innych atrakcyjnych zajęciach praktycznych. Nasi słuchacze mają też zajęcia teoretyczne, takie jak psychologia, socjologia i etyka, prawo karne, cywilne, podstawy prawne zawodu i inne. Zajęcia teoretyczne prowadzone są również online przy pomocy nowoczesnej platformy edukacyjnej. Szanowni Państwo, dla chętnych słuchaczy organizujemy obozy spadochronowe, narciarskie, nurkowania i survivalowe. Dotowane są one w pięćdziesięciu procentach przez szkołę, a czasem zupełnie bezpłatne. Zajęcia prowadzone są przez wykwalifikowanych instruktorów oddziałów specjalnych i antyterrorystycznych Wojska, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policji, International Bodyguard Association oraz specjalistów z zakresu prawa, psychologii oraz zabezpieczenia obiektów. Egzamin zawodowy zdajemy co roku na najwyższym poziomie w Polsce. Nasze szkoły są ośrodkami egzaminacyjnymi, posiadają najnowocześniejszy sprzęt do prowadzenia zajęć dla służb ochrony. Jako jedyni w kraju posiadamy własne magazyny broni palnej obiektowej, specjalistyczne maty, symulatory i trenażery strzeleckie, nowoczesne środki audiowizualne i wiele innych pomocy dydaktycznych, co uważam, że jest tutaj bardzo ważnym elementem. Szanowni Państwo, praktyki dla naszych słuchaczy organizujemy w oparciu o profesjonalne biura ochrony. Głównie współpracujemy z międzynarodowym koncernem ochronnym Securitas.
Nasi absolwenci w późniejszej pracy zawodowej są cenionymi pracownikami ochrony. Pracują między innymi jako szefowie ochrony, zajmują się konwojowaniem wartości pieniężnych, jeżdżą w patrolach interwencyjnych, pracują w Straży Ochrony Lotnisk, w Straży Ochrony Portów Morskich, na obiektach i obszarach, gdzie uzbrojeni są w broń palną i środki przymusu bezpośredniego, ale pracują również w innych służbach mundurowych, między innymi jest to Policja, Wojsko, Straż Graniczna, Służba Ochrony Państwa, bo pamiętajmy o tym, że Delta to także gruntowne przygotowanie do pracy w innych służbach mundurowych. Nauka jest odpłatna, czesne miesięczne w naszej szkole, szanowni Państwo, to kwota sto osiemdziesiąt złotych. W ramach czesnego słuchacz otrzymuje polar z logo Delty, koszulki ćwiczeniowe, które obowiązują podczas zajęć, podręcznik, materiały szkoleniowe, udział w obozie szkoleniowo-taktycznym, strzelania praktyczne i wiele innych elementów. Wydawanie jakichkolwiek dokumentów, egzaminy semestralne i poprawkowe nie są objęte absolutnie dodatkowymi opłatami. Warunkiem przyjęcia do szkoły jest dobry stan zdrowia kandydata i ukończenie szkoły średniej. Matura w naszym przypadku, ponieważ jesteśmy szkołą policealną, nie jest wymagana. Szanowni Państwo, zapraszam wszystkie osoby, które chcą zdobyć nietuzinkowe umiejętności, dobry zawód, osoby, które interesują się służbami mundurowymi, a przy okazji chcą się z nami podczas cyklu edukacyjnego dobrze bawić. Zapraszam serdecznie i dziękuję za uwagę.